Kto chciał zabić komendanta głównego policji? Poznaj kulisy najgłośniejszego zamachu w historii trzeciej R P. Zabić komendanta. Najnowsza książka Leszka Szymowskiego dostępna na capitalbook kropka p l.
O co chodzi? Program poświęcony sprawom ważnym. Leszek Szymowski, witam szanownych Państwa bardzo serdecznie. Rośnie napięcie na Bliskim Wschodzie. U nas ze względu na atmosferę wokół wyborów samorządowych tematy bliskowschodnie gdzieś tam zeszły na dalszy plan, ale sytuacja robi się niebezpieczna, bo dwa dni temu Ira- Izrael odpowiedział na atak Iranu, wcześniej Irak odpowiedział na atak Izraela, a cała sprawa zaczęła się od tego, że izraelskie wojska zaatakowały ambasadę czy konsulat generalny Iranu w Syrii i rezydencję ambasadora. To jest rzecz, no, można powiedzieć, zupełnie bez precedensu, bo ambasady zawsze były takimi miejscami, które podczas wojny były szczególnie chronione. I Izrael, dopuszczając się ataku na irański konsulat i na rezydencję irańskiego ambasadora, no, dopuścił się rzeczy zupełnie bezprecedensowej. Trudno się dziwić Iranowi, że na to odpowiedział tak, jak odpowiedział, a odpowiedział w taki sposób, że wysyłał drony, setki dronów nad, nad Izrael, aczkolwiek odpowiedział w sposób dość łagodny, bo jest jedna ofiara śmiertelna, nawiasem mówiąc zupełnie niewinna temu atakowi. Ale to z kolei wykorzystał rząd Izraela do tego, żeby znowu rozpocząć antyirańską propagandę i dokonać odwetu na Iranie. I tu rodzi się pytanie, czy czeka nas kolejna wojna, tym razem wojna Izraela z Iranem, a <clears throat> jeżeli tak, to czy to będzie trzecia wojna światowa, no bo jak się do, do, jak mówią tutaj komentatorzy zajmujący się geopolityką, to jasne jest, że w takiej sytuacji Stany Zjednoczone staną po stronie Izraela, czyli wojna Izrael-Iran może się zmienić w wojnę Izrael i U S A przeciwko Iranowi, czyli dwóch potężnych krajów, i to może się rzeczywiście przerodzić w trzecią wojnę światową. Czy tak będzie? Nie wiem. Nikt z nas tego nie wie. Natomiast pytanie zasadnicze i bardziej trafne, jakie powinniśmy tutaj postawić, to jest takie, co z tego wynika dla Polski. Bo ja jestem patriotą polskim i mnie interesuje najbardziej los jednego kraju, los mojej ojczyzny Polski.
I żeby odpowiedzieć na to pytanie, to trzeba sobie jeszcze postawić, zrobić taki rachunek sumienia, jak wyglądają nasze relacje z obydwoma zwaśnionymi stronami tego sporu, czyli jak wyglądają nasze relacje z Izraelem i jak wyglądają nasze relacje z Iranem. Otóż powiem coś, pod czym Państwo się pewnie podpiszecie, że relacje z obydwoma tymi krajami wyglądają w sposób dramatycznie zły i niestety w obu przypadkach jest to nasza wina. Jeśli chodzi o <clears throat> Izrael, to on ma głos dominujący w relacjach z Polską. Doświadczyliśmy od rządu Izraela bardzo dużo różnych, no, nazwijmy to delikatnie, przykrości, upokorzeń na, na arenie międzynarodowej. Izraelowi udało się przeforsować wiele inicjatyw korzystnych dla siebie, a niekorzystnych dla Polski w relacjach z naszymi krajami, na przykład zablokowanie śledztwa w sprawie zbrodni w Jedwabnym, skandaliczna antypolska polityka historyczna, prawda, która obwinia nas, Polaków, współodpowiedzialnością za Holokaust i to w czasie, kiedy na terenie tego samego Izraela, a konkretnie Instytutu Yad Vashem w Tel Awiwie, jest ten ogród pamięci, gdzie są przyznawane drzewka tak zwanym sprawiedliwym wśród narodów świata, czyli tym, którzy ratowali Żydów podczas drugiej wojny światowej, narażając własne życie. I tam ogromna większość tych drzewek to, jest, to są drzewka, które sadzono upamiętniając Polaków. Większość sprawiedliwych wśród narodów świata to byli Polacy. Prawda? Ale to nie wszystko. No, mamy jeszcze problem z ustawą cztery cztery siedem, mamy jeszcze problem z roszczeniami żydowskimi i tak dalej. I ten brak asertywności w stosunkach z Izraelem się tutaj bardzo gorąco <clears throat> na nas mści. A więc, a więc w, na tym kierunku naszej polityki zagranicznej jesteśmy zupełnie nieasertywni, pozbawieni inicjatywy, pozbawieni własnego zdania i daliśmy sobie tutaj wejść na głowę. A jak wyglądają nasze relacje z Iranem? One są niestety pochodną naszych relacji ze Stanami Zjednoczonymi, bo kiedy w, pod koniec lat osiemdziesiątych przechodziliśmy spod kurateli sowieckiej pod kuratelę amerykańską, to włodarze naszej polityki, nasi umiłowani przywódcy, czy też dalekosiężni, samozwańczy mężowie stanu, wymyślili, że miejsce Polski na mapie świata jest jako trwałego sojusznika Ameryki i to jest słuszne. Natomiast oni twierdzili, że, jest, że wystarczy nam jeden ten sojusz, to znaczy, że nie trzeba prowadzić polityki wielowektorowej, tylko że Stany Zjednoczone zawsze nas obronią w razie zagrożenia, będą nas wspierać w kryzysach i tak dalej, i tak dalej. No tacy marzyciele pobożni rządzili wtedy Polską, co sobie myśleli, że przecież jak sprawiedliwość jest po naszej stronie, to Ameryka nam pomoże, chociaż przecież wiadomo, że Ameryka się nie kieruje w, swoich, w swojej polityce sprawiedliwością, tylko interesem. W ogóle w polityce nie ma sprawiedliwości, ale postawiliśmy na sojusz ze Stanami Zjednoczonymi.
Nie realizując polityki wielowektorowej, prawda? I dzisiaj staliśmy się takim bantustanem, wasalem Stanów Zjednoczonych już od wielu, wielu lat, który robi to, co Stany Zjednoczone mu każą i to robi w sposób głupi, aż często aż żenujący, taki, taki aż niesmaczny. Prawda? No można tutaj wymieniać przykładów a przykładów, to tajne więzienia C I A, rozwalenie polityki białoruskiej, bieganie na zadnich łapach przed Ukrainą i tak dalej, i tak dalej, ale to jest temat na inny podcast. Ja nie chcę tutaj teraz analizować naszych stosunków ze Stanami Zjednoczonymi i tej całej podległości, którą zbudowaliśmy, co też było błędem. Mówię tylko o tym dlatego, że skoro przyjęliśmy taką politykę służalczości w stosunku do Stanów Zjednoczonych, to, to automatycznie, logicznie naszymi przyjaciółmi, czy faktycznymi, czy farbowanymi są ci, których Stany Zjednoczone uznają za swoich przyjaciół, bądź ci, którzy uznają za swoich przyjaciół Stany Zjednoczone, a wrogami są ci, którzy uznają Stany Zjednoczone na wro- za wrogów lub przez Stany Zjednoczone są za takie używane. I właśnie takim krajem jest Iran. Półtora roku temu w Warszawie została zorganizowana konferencja antyirańska, co było takim policzkiem wymierzonym władzom w Teheranie, zupełnie bez sensu. Ja muszę przyznać, że ja jestem w polityce pragmatykiem i realistą i zupełnie nie rozumiem takich kretyńskich gestów, jak to, żeby sobie zrazić Iran. Bo Iran, nie wiem czy Państwo wiecie, to jest państwo, z którym Polska ma najdłużej utrzymujące się stosunki dyplomatyczne. Już w czasach Jana trzeciego Sobieskiego stosunki między ówczesną Persją, bo tak się wtedy nazywał Peria, nazywał Iran, a Lechistanem, czyli, czyli Rzeczpospolitą Obojga Narodów, były znakomite. Był nawet jeden ze szlachciców, jeździł, kursował między Warszawą a Teheranem z listami między szachem a, a królem Janem trzecim Sobieskim. Oni wspólnie planowali uderzenie na Turcję, która była zagrożeniem i dla Rzeczpospolitej, i dla Iranu, prawda? Tenże szlachcic jest pochowany albo w Teheranie, albo w Isfahanie, już nie pamiętam, na grobie, który jest najstarszym chyba w Iranie polskim grobem. Bardzo piękna historia. Stosunki polsko-irańskie były zawsze ciepłe. Kiedy armia Andersa wychodziła ze Związku Radzieckiego, to gdzie wyszła? Wyszła do Iranu. Irańczycy się zaopiekowali polskimi sierotami, dziećmi wojny. Wielu z nich zostało zresztą w Iranie. O nich przypominają polskie cmentarze w Iranie, które decyzją władz w Teheranie są bardzo ładnie zadbane. Jak ktoś z Państwa będzie kiedyś w Teheranie, niech pójdzie na polski cmentarz i zobaczy, jak pięknie są te groby. I to nawet groby Polaków katolików, prawda? Iran jest krajem muzułmańskim, ale szanuje Polaków, szanuje katolików i zezwolił na to, żeby tam były katolickie groby. Piękna, piękna, piękna historia. I zwróćcie Państwo uwagę, że przez te kilkaset lat nie mieliśmy z Iranem nigdy żadnej wojny, nie mieliśmy żadnego konfliktu, mieliśmy bardzo dobre, ciepłe stosunki, stosunki dyplomatyczne, mieliśmy często wspólne interesy, jak na przykład jak na przykład atak na Turcję w czasach Jana trzeciego Sobieskiego. No nie doszło do, do, do tego, ale, ale były to jakieś fajne wspólne polityczne zamierzenia. I, i co się dzieje teraz? I teraz my zupełnie bez sensu, zupełnie niepotrzebnie sobie te, te dobre stosunki z Iranem naruszamy. I teraz trzeba, odkładając sentymenty, trzeba, się, trzeba sobie zadać to pytanie, które ja sobie często zadaję, także w tych podcastach, jakie my mamy interesy w relacji z Iranem? Otóż my mamy interesy w relacjach z Iranem następujące. Po pierwsze, że jest, żeby chronić w Iranie polskie dziedzictwo, prawda? Po drugie, co ważniejsze, to są relacje handlowe. Przecież Iran to jest potężny kraj, potężny rynek zbytu i to jest, no aż się prosi, żeby wysyłać do Iranu z jakoś tam z obejściem tych sankcji wszystkich polskie produkty, chociażby produkty rolne, czy produkty przemysłowe i tak dalej. No, Iran żyje głównie z eksportu ropy. Iran jest krajem dość bogatym, ale jest to bardzo atrakcyjny rynek zbytu dla Polski, dla polskich towarów. I trzeba walczyć o to, przynajmniej ja bym o to walczył, jakbym był umiłowanym przywódcą, żeby zwiększać obroty handlowe z Iranem, żeby do Iranu sprzedawać nasze owoce, nasze warzywa, nasze przetwory, nasze wyroby rolne, nasze produkty przemysłowe, nasze kosmetyki, co tylko się da. Jest to gigantyczny wręcz rynek zbytu. Z drugiej strony można byłoby przecież kupować od Iranu ropę naftową i przetwarzać ją potem w Polsce. I tutaj trzeba byłoby to robić nie oglądając się na różne inne jakieś tam trudne uwarunkowania międzynarodowe. No ja uważam, jak sobie Amerykanie wprowadzają sankcje na Iran, to niech sobie wprowadzają, ale dla siebie, bo my, Polacy, wcale nie powinniśmy się czuć tym zobowiązani. I to jest największy, największy nasz potencjał w handlu, w, w relacjach z Iranem, jakiego kompletnie nie wykorzystujemy. No oczywiście można też tutaj mówić o współpracy kulturalnej, o współpracy wojskowej, o jakiejś tam współpracy politycznej, żeby Iran stał się takim sojusznikiem Polski na Bliskim Wschodzie i tak dalej. My tego nie robimy. Zamiast tego zrobiliśmy kretyńską konferencję antyirańską w Warszawie. I co my mieliśmy, jakie korzyści mieliśmy z tej, z tej yy, konferencji? Żadnych. Nic. Nul. Zupełnie nic na tym nie zyskaliśmy, a straciliśmy dobre relacje, prawda? Czy nadwyrężyliśmy te nasze dobre relacje? No, relacje polsko-irańskie nie wydają mi się złe. Irańczycy jakoś na to przymknęli oko. A, a Ale my to zrobiliśmy zupełnie, zupełnie niepotrzebnie. Drażnienie sąsiada, drażnienie jakiegoś tam partnerskiego kraju, z którym od pięciuset ponad lat mamy znakomite relacje. No po cholerę robić takie konferencje, prawda? Ja uważam, że polska polityka zagraniczna powinna być wielowektorowa i powinna być tak zwaną grą na wielu fortepianach. Głupotą i błędem było to, że my stajemy się takim bantustanem Stanów Zjednoczonych, że robimy wszystko, co nam każe nasz najważniejszy sojusznik, bo my powinniśmy sobie relacje ze Stanami Zjednoczonymi zbudować oczywiście partnerskie, ale z poszanowaniem naszych interesów. Jeżeli Amerykanie chcą od nas czegoś, co się im opłaca, no wystawmy im za to rachunek, prawda? My tego nigdy nie robimy. Nikt nigdy nie powiedział, że żeby Amerykanie nam płacili za to, że stacjonują tu ich bazy. Ja zresztą nawiasem mówiąc może powiem coś, co się wielu z Państwa, z Państwu nie podoba, ale ja jestem przeciwnikiem i to stanowczym obecności na terytorium polskim jakichkolwiek wojsk obcych, nie tam amerykańskich, niemieckich, francuskich, nieważne. Na terenie Polski powinna stacjonować wyłącznie armia polska, prawda? I taką samą konferencję i, i właśnie w imię tej służalczości w stosunku do Stanów Zjednoczonych zrobiliśmy tą antyirańską kon- konferencję zupełnie bez sensu. Jeżeli stosunki z, nasze z Iranem są dobre, nasze z Izraelem, delikatnie mówiąc, nie najlepsze, z naszej winy, a stosunki Iranu z Izraelem są bardzo złe, to przecież trzeba to wykorzystać dla naszych interesów, prawda? No bo co my możemy na tym ugrać? Możemy na tym ugrać przedefiniowanie stosunków z Izraelem, prawda? To znaczy powinniśmy bardziej asertywnie powiedzieć zaraz, jeżeli mamy mieć dobre stosunki, to tak, żebyśmy się wzajemnie szanowali, drogi Izraelu, prawda? To przestańcie robić propagandę antypolską, przestańcie nas opluwać odpowiedzialnością za Holokaust, et cetera, et cetera, et cetera. Ja też widzę w relacjach polsko-izraelskich bardzo duży potencjał, zwłaszcza handlowy, bo Izrael jest krajem bardzo importowym. Tam on potrzebuje, on importuje no, produkty spożywcze i produkty przemysłowe, produkty chemiczne, więc jest, no, siłą rzeczy staje się naturalnym partnerem handlowym dla Polski. Eksportuje też wiele rzeczy, które nam są potrzebne, na przykład elementy przemysłu zbrojeniowego, wina, znakomite wina izraelskie, prawda? I nie ma żadnych powodów, żebyśmy mieli złe relacje z Izraelem, tylko my złe relacje z Izraelem mamy dlatego, że sobie sami na to pozwoliliśmy, prawda? I to jest błąd. I teraz wyobraźmy sobie sytuację, że nie daj Panie Boże, dojdzie do wojny między Izraelem a Iranem. To może być, to może się przerodzić w wojnę światową, bo Izrael i Iran mają przecież bombę atomową, mogą jej użyć.
Ale jak, co z tego może wynikać dla Polski? Otóż przede wszystkim my nie możemy się w tą wojnę w żaden sposób militarnie angażować. My powinniśmy, żeby to ładnie wyglądało, robić jakieś konferencje propokojowe, zapraszać jedną stronę, drugą stronę do rozmów, opowiadać, że Polska się angażuje w proces pokojowy i tak dalej, ale nie możemy sobie w tym czasie psuć relacji z żadnym z tych krajów, bo wojna Izraela z Iranem to nie będzie nasza wojna. Ja z jednej strony nie chciałbym takiego scenariusza, że polskie wojska zostaną wysłane do Iranu zupełnie bez sensu, prawda? Po co? Nie ma to żadnego powodu. I zaprzepaścimy sobie, zniszczymy relacje znakomite z państwem, które jest nam życzliwe od kilkuset lat w imię cudzych interesów. To jest głupota. Ja odrzucam to hasło, że za waszą i naszą wolność, prawda, sobie walczymy i tak dalej. Nie. Polacy muszą się zajmować swoim krajem, swoim interesem, twardo i asertywnie bronić swojego interesu, swoich spraw, a nie w imię absurdalnych haseł, prawda, wysyłać swoje wojska na nie nasze wojny. Dlatego, póki jeszcze nie jest za późno, apeluję do tych, którzy sterują polską polityką i w Polsce, i w Waszyngtonie. Nie wchodźmy, nie wysyłajmy żadnych sygnałów, że Polska zaangażuje się militarnie w ewentualny konflikt Izraela z Iranem. Ten konflikt może być bardzo poważny, może się przerodzić w trzecią wojnę światową. Ja nie chcę tego konfliktu, ja nie chcę trzeciej wojny światowej, ja chcę, żeby państwa, zwłaszcza moje państwo, Polska, rozwijało się w chwale, potędze i dobrobycie, ale zdecydowanie nie chcę udziału polskich wojsk i przelewania krwi polskich żołnierzy na nie naszych wojnach. Naprawdę opanujmy się. Naprawdę opanujmy się. Zdecydowanie ważniejsze z punktu widzenia polskiego interesu są dobre relacje z Iranem, dobre relacje z, z Izraelem, a przecież można je mieć. I przykładem tego jest sąsiad Izraela, Jordania, która ma bardzo dobre relacje z Izraelem i bardzo dobre relacje z Iranem. Także miejmy nadzieję, że nasi przywódcy i ich mocodawcy z Waszyngtonu jednak pójdą po rozum do głowy i zatrzymają, jeżeli już nie samą wojnę, to przynajmniej nasz polski udział w tej wojnie. Piszę, mówię o tym dlatego, że w książce Operacja Okrągły Stół poświęciłem jeden z podrozdziałów właśnie temu, jak przechodziliśmy spod kurateli jednego mocarstwa pod kuratelę drugiego mocarstwa i ani jedna kuratela mocarstwa sowieckiego nie wyszła nam na dobre, ani długofalowo kuratela mocarstwa amerykańskiego nie wychodzi nam na dobre, bo ja bym chciał, żeby Polska była pod kuratelą Polski, swoich własnych interesów. Dlatego, skoro mówiłem dzisiaj trochę więcej o możliwościach, niebezpieczeństwach, jakie się dla Polski wiążą z wojną Iranu z Izraelem, ewentualną, której nie daj Panie Boże, to Rekomenduję Państwu i zachęcam do zakupu, do lektury mojej książki Operacja Okrągły Stół – kulisy transformacji ustrojowej, książki, do której wstęp napisał Grzegorz Braun. Jak zwykle przypominam Państwu, że działa moja specjalna grupa byłych policjantów, analityków, prawników, prywatnych detektywów, która pomaga Państwu rozwiązywać problemy, jakie dostarcza Państwu polska rzeczywistość, zwłaszcza problemów z wymiarem sprawiedliwości. Tym z Państwa, którym szczególnie podoba się to, co robię, to, co mówię, to jak patrzę władzy na ręce i to, co ujawniam, i chcielibyście Państwo mnie wesprzeć, to zostawiam w opisie filmu link do zrzutki, do PayPala, do Patronite'a, mój numer rachunku bankowego. Będzie mi niezmiernie miło za wszelkie Państwa wpłaty. Nie zapominajcie Państwo o subskrypcji mojego kanału. Do zobaczenia.